Pogozeum, Muzeum Pogoriowych Pamiątek. Jedne przedmioty przywołują miłe wspomnienia, inne nie. Bohater dzisiejszego odcinka będzie przywoływał zdecydowanie te wydarzenia smutniejsze. Niektórzy powiedzą nawet, że nie powinno się o nich zbyt wiele mówić, bo żaglowiec powinien być jak młoda dama, zawsze dostojna i nieskazitelna. Zaciekawiłem was? Mam nadzieję, że tak. Nazywam się Damian Fudała i zapraszam was na ten budzący emocje 22 już odcinek Pogozeum. Jest ciężki i wiele pamięta. Przebył dłuższą drogę niż niejeden z nas. Zanim trafił do zbiorów Pogozeum, przeleżał w worku u mojego darczyńcy Kazimierza Robaka 42 lata. Dziś do nas przemówi i opowie nam swoją historię. Jest to blok zdemontowany z Pogorii po wypadku u ujścia Łaby, który miał miejsce 13 kwietnia 1981 roku podczas powrotu z tzw. rejsu antarktycznego. Wtedy to Pogoria zderzyła się z dziesięciotysięcznikiem MS generał Stanisław Popławski. Wracając do bloku, podczas wystawy Pogozeum zorganizowanej 23 czerwca 2024 roku w Marina Yacht Park w Gdyni udało mi się porozmawiać z Henrykiem Czernieckim, legendarnym bosmanem Pogorii, który powszechnie w świecie żeglarskim uchodzi za pogoriową heniopedię, przed którym artefakty i dzieje żaglowca nie mają tajemnic. Okazuje się, że bloki jednokrążkowe, jednozaczepowe, takie jak ten prezentowany tutaj, z krętlikiem, stosowane były w początkowych latach istnienia żaglowca na gordingach, czyli linach ruchomych służących do sprzątania żagli rejowych poprzez dociąganie ich do rei z pokładu. Gording jest przymocowany do dolnego liku, czyli brzegu żagla, następnie przechodzi przez kilka pierścieni, tak zwanych baranków, i na koniec przez blok biegnie na pokład, gdzie załoga często w kilka osób go wybiera. I to był właśnie jeden z tych bloków.
W czasie eksploatacji statku okazało się, że bloki z krętlikami są niepraktyczne w zastosowaniach dla olinowania ruchomego. Bloki obracały się, plątały gordingi i uniemożliwiały ich sprawne wybieranie, zwłaszcza przy gorszej pogodzie, kiedy żagiel wpadał w łopot, powodując duże naprężenia gordingu i obracanie się bloków. Bardzo szybko bloki z krętlikiem zastąpione zostały przez bloki stałe, bez krętlików. I takie stosowane są do dzisiaj. Pomimo że prezentowany blok został zdemontowany w dramatycznych, choć historycznych okolicznościach, jest bardzo ciekawym i bardzo cennym eksponatem. I pokazuje, jak na przestrzeni lat Pogoria się zmieniała. Dziękuję, że dotrwaliście do końca dzisiejszego odcinka. Zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, abyście nie przegapili nowych odcinków, które ukażą się już niebawem. Cześć!